Witam wszystkich serdecznie, z tej strony esu, to jest Crash Bandicoot 3 Warped. Warpedy. Będziemy grać sobie w Warpedy dzisiaj. Zapraszam was na kolejny odcinek. Ostatnio skończyliśmy poziom 6 z wioską, taką specyficzną, G-Wits. Zaczniemy dzisiaj 7 i może 8 nawet. Hang 'em High i Heidehof, Hogride, cokolwiek. Także 7 poziom arabski, bardzo fajny. Do zdobycia dwa kryształy, w tym jeden żółty. Raczej go teraz nie zdobędziemy. Ale spoko. No i oczywiście typowe inne. Dziękuję. Dobra, wejdźmy sobie do poziomu arabskiego. Bardzo fajne poziomy. Spróbujemy sobie dostać tutaj kryształ za wszystkie skrzynki. Nowi wrogowie oczywiście. Pojebaniec z szablą, którego da się zaatakować tylko od tyłu. Dobra. O, ścięło, przepraszam was. Dobra. I mamy uka. Okej. Fajne jest to, że on się tutaj może podczepiać. Zapiszmy sobie jeszcze. Kurna! Kiedy jest irytujące. O, właśnie jeden drugiego jebnął. Okej, lecimy dalej. Tu jest skrzyneczka na górze ukryta. Zniszczymy wszystko. O, poleciał sobie koleś. Dobra, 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 bierzemy to wszystko. Spróbujemy zebrać wszystkie skrzynki, o ile nam się uda. Checkpoint oczywiście. O, tu trzeba na szybko, na szybko, na szybko. To jest bardzo irytujące, kiedy te skrzynki się zmieniają w to metalowe, nie da się ich w ogóle zniszczyć. I wtedy na przykład brakuje jednej skrzynki do ukończenia tego achievementa na właśnie kryształ biały. I oczywiście bonusowy level, bardzo fajny. Super. O, cholera, chyba się nie uda. Dobrze, weźmy sobie to. O, kurde, tu trzeba być skupionym, naprawdę. Sorry, że tak rzadko się odzywam, ale naprawdę trzeba być skupionym.
Dobra, dynamit. Dynamit obruszy ten na dole. Dzięki temu będziemy mogli się dostać do skrzynek wyżej, a szczególnie do tej z życiem. 20 na 20, 120 jabłek, zajebiście jest. Zbieramy żyćko. Jesteśmy gotowi do powrotu. Naturlich jawohl. Okej. Wiecie, tak sobie gram w tą trójkę, mam ochotę zagrać w jedynkę i w dwójkę. Nigdy nie grałem. Grałem w jedynkę przez... Może przeszedłem tak z 5 czy 6 różnych poziomów i była dla mnie za trudna. Za bardzo się denerwowałem, sobie szarpałem strasznie nerwy. O kurde. O kurde. Aj, poszło, ale to nic. O, okej. A w dwójkę w ogóle nie grałem, ani razu. Może raz tylko włączyłem. Ale moim zdaniem... O! Patrzcie. Widzicie tam? Jest kryształ sraczkowaty do zdobycia. Ale nie będziemy mogli go na razie zdobyć, póki nie mamy jakichś innych kryształów, z tego co pamiętam. Dawaj. Dobra. Okej. Zniszczmy to. Zniszczmy. I tutaj powinien być taki specjalna platforma. Powinna być tutaj. Ale mamy kryształ na szczęście za skrzynki. Wyjdźmy. Ja będę musiał sobie zapisać, słuchajcie, gdzie są te kryształy. To jest ważne, żeby potem wracać i sobie je zdobywać. Także pod ósemką jest złoty? Złoty powiedzmy. Złoty, dobrze. Dobra, wróćmy sobie, wróćmy. A jeszcze pamiętam, że pod czwórką potrzebny był czerwony, żeby tam aktywować platformę. Dobrze, F1 sobie zapiszmy. I kontynuujemy. Ósme. Nie przepadam za poziomami, gdzie trzeba się ścigać. Jest bardzo trudno tam zdobywać skrzynki. A żeby zdobyć kryształ ten różowy, czyli ten potrzebny do ukończenia gry, trzeba być pierwszym. I to też nie jest wcale takie łatwe. Także najpierw zajmę się tym, żeby dostać, słuchajcie, pierwsze miejsce, a potem dopiero skrzynkami. Przyspieszenia oczywiście. Bardzo trudno się skręca na przyspieszeniach. No i oczywiście przeszkody muszą być.
Potem będą trudne poziomy właśnie z tym ściganiem się, naprawdę trudne. Ponieważ będzie na przykład noc, te policje będą jeździły, co chwilę będą dziury w jezdni, których nie widać. Przyspieszenia, które sprawiają, że się wjeżdża w dziurę i tak dalej, i tak dalej. O, a propos właśnie. Jestem już trzeci, jestem już drugi. Powinno się udać. Tu jest jeszcze dość prosto. O, fatalnie, fatalnie, przed samą metą. Fatalnie. O, ludzie. O kurwa. Brawo Yeti. Dobra, jeszcze raz spróbujemy to. Tak zjebać to tylko esu. <laughs> O, Jesus. Ale wstyd. Dawaj, jeszcze raz. Muszę mieć ten kryształ. Ale jestem dziwką na materialistyczne potrzeby. Dawaj, Crash. Dobrze. Nie było tak trudno z tymi skrzynkami, więc skrzynki również spróbuję zdobyć. W zasadzie było bardzo łatwo. Zabrakło mi tylko jednej. Nie, durniu! <laughs> Okej, tu jest jedna. Zajebiście. Są dwie. Bokiem, bokiem, bokiem. Dobrze. Bierzemy. Udało się chyba. Chyba. Nie wiem, możliwe, że tylko jedną zbiłem. Not sure if. Dobra, weźmy sobie. Ostre zakręty. Zajebiście, przyspieszacz. Stary, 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 stary. Jest, dobrze, dobrze. Jesteśmy na mapie. Na mecie. Na mapie. I mamy pierwsze miejsce, pierwszy level. <laughs> I dostajemy rzeczy. Fajnie, fajnie udało się. Mamy dwa. Można ten poziom również na czas pokonać i zastanawiam się, czy tego od razu sobie nie zrobić, ale chyba nie. Chyba aż tak bardzo mi się nie chce. Ale mówię, te poziomy właśnie na czas, szczególnie gdzie tu trzeba się ścigać, i to jest tragedia, to jest naprawdę tragedia. Są bardzo trudne. Tomb Time. Tomb Raider. Dwa kryształy do zdobycia, jak widzicie. Jeden za skrzynki, drugi dodatkowy.
Plus typowe. Także ja egipskie poziomy naprawdę bardzo lubię, są świetne. Mają fajne pułapki, fajne pomysły.
Good day, mates. Dingo Dial's the name, and Uka Uka and Cortex gave me orders to bring the crystals to them during the Ice Ages. So give me the goods and shove off, or I'll roast yous.
No, to był boss właśnie z drugiego świata. Bardzo fajny boss. Dobra, zacznijmy. Zacznijmy, zacznijmy. Świetne są te poziomy po prostu tutaj. O ile nie zacinają. Okej. Kontynuujmy. Tu jest smark, po którym się ślizga i bardzo fajnie się w przepaście wpada, <laughs> jak jest się w tym smarze. Dobra. Tu zawsze się zastanawiałem, dlaczego jest Neo. Ogólnie Neo Cortex to jest imię tego żółtego Cortexa, także po prostu to jest jego imię, ale to mi się strasznie z Matrixem kojarzyło. Chodzenie po czerwonych nie popłaca, ponieważ spadają, po zielonych nic nam się nie stanie. Bonus. I bonus pełen TNT. Co TNT robi w piramidach? Don't ask me. Dobra. Wow, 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 wow. Dobra. Ostrożnie. TNT niech sobie jebnie. I tu jest ten problem. A! Nie udało się. Nie udało się. Nie udało się. Trudno. Wracamy, muszę zginąć. Yellow! Jeszcze raz spróbujemy. Właśnie trzeba zbić ten TNT i jeszcze zdążyć, zanim to wybuchnie, skoczyć tam na górę. Przepraszam, telefon. Pum, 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 pum. Dawaj, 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 ziomek. Ślicznie. Okej. Dobra. Bierzemy to. Zastanawiam się, jak to zrobić. Doskonale. Widzicie? Fajne. Fajne, naprawdę. Na myślenie. Na myślenie. Okej, mamy chyba wszystkie skrzynki stąd. Mam nadzieję. Tak, udało się.
Zajebiście. To idziemy dalej w takim razie. Hop, hop. Aktywujemy platformę. Kurna, z tymi... To jest naprawdę jakieś chyba prawo, nie wiem, Murphy'ego. Albo prawo Zagrajmera. Że zawsze jak się nagrywa, to ktoś dzwoni lub pisze SMS-y. Dobra, to jest w ogóle dziwna rzecz, ponieważ tu trzeba tą małpkę zgwałcić i wtedy z niej wypadają jabłka. Tak. Już nie. Dobra, tu trzeba ostrożnie. Koleś tutaj spuszcza nam się na łeb. Dobra. Uka, uka, idealnie. Zapiszmy sobie. Tutaj mamy pułapki. Stanięcie na tym świetle wypuszcza strzałki ze ścian i się natychmiastowo ginie. Bardzo niefajna pułapka, naprawdę. Dobra. Wow. Tak, jak widzicie, tutaj jest ściana, która mówi, że chyba potrzebujemy kryształu, jeśli dobrze rozumiem, fioletowego. Nie pamiętam, jaki to jest level, ale będę musiał zapamiętać. Trzeba fioletowy. I tu jest ogólnie przepaść, której nie przeskoczymy teraz, ponieważ nie mamy dwóch jeszcze specjalnych mocy potrzebnych do skakania tak daleko. Tylko po prostu zostawiamy to miejsce na późniejsze chwile. I kontynuujemy. A, jest żyćko, 40, zajebiście. Zostańmy chwilkę tutaj. Dosko. Jest doskonale, kurna! Bierz to, ziomek. Dobra. O, fuck. Widzieliście? Stanął w powietrzu. Cheat. Dobra, tutaj trzeba bardzo ostrożnie. Bardzo ostrożnie. O, fuck, straciłem aku-aku. Damn it! O, <laughs> wow, fuck! Tu jest skomplikowanie. Trzeba jeszcze te skrzynki, jak widzicie, zebrać. Dobrze, poszło. Tutaj możemy się przeskradać, nie wiem. W ogóle koleś egipski stoi w piramidzie pełnej pułapek i napierdziela flamethrowerem. <laughs> Tutaj z tej platformy będzie potem dostępna kolejna platforma. Tutaj wrócimy z tego wypadu po kolorowy kryształ. W zasadzie jesteśmy już pod sam koniec poziomu.
Dostaniemy? Dostaniemy. Widzicie, 20 skrzynek zabrakło, czyli jednak trzeba się tam dostać do tych dodatkowych poziomów. Co pozwoli nam oczywiście zdobyć te 20 dodatkowych skrzynek. Yes indeed. Dobra, dostaliśmy, zapiszmy sobie. Oczywiście nadal spamuje ktoś SMS-ami. Już 17% za nami gry. Chociaż to są właśnie procentowo, od razu mówię, że to są procentowo policzone pod względem właśnie kryształów, a nie pod względem fabuły gry. Także pod względem kryształów jesteśmy właśnie w 17%. Dobra, czy to na czas zrobimy? Nie zrobimy, na skrzynki też nie zrobimy. I to jest numer 9, od razu sobie zapiszę na kartce. 9. Zajebiście. I 10. level, czyli Koko na tygrysku. Ostre ujeżdżanie na śniadanie. Też fajny level. W tym levelu się zdobywa bardzo, bardzo, bardzo dużo żyć, jak się chce. Można cały czas ten level robić. Dobra, a od razu go naturalnie zrobimy też ze skrzynkami. Przynajmniej spróbujemy. Czyli najpierw skrzynki, potem czas. Dobra. Tu, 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 tu. Ale taka pozytywna jest ta muzyczka. Dobrze. A! Udało się. To jest bardzo trudna skrzynka do znalezienia. Fuck! Tits. Aj, nie jest fajnie. Nie, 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 nie. Jeszcze raz spróbujemy go zrobić. Warp room. Jedny, kurde, ciężko było, no. Wskoczyłem tam i od razu się nie udało. Trudno. Jeszcze raz. Pam, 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 10, bum, Crash upadł, ale śmiesznie. It's funny because he's fat. Dobra. Skacz. Skacz, Koko. Tak jak lubisz. Dobra, najpierw na dół. Dobrze. Możemy trochę przyspieszyć.
Kurna, już myślałem, że... Fuck! Ale to nic. I od nowa pewnie będziemy musieli. O, fuck! Dobra, skacz. Ale skrzynki chyba się nie odnowiły. No jak nie? Oczywiście, że się odnowiły. No trudno. Dobra, weźmy to na nowo. Przynajmniej żyćko weszło. To będzie naprawdę trudne do przejścia na szybkość. Naprawdę trudne. Tu jest tak dużo przepaści. Tak dużo wrogów. Okej. I nie można zginąć. Dobra, i tu jest ta skrzynka. Dobrze. Doskonale. Jest checkpoint. Tu, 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 tum, tu, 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 tum. Fuck. Tits. S. <laughs> Dobra. Dziwne smoki. Muszę ogarnąć te ściny. Udało się, udało się. O, jesteśmy blisko. Dobra. Dobrze, dobrze, dobrze idzie. Naprawdę jest spoko. Jesteśmy już bardzo blisko końca. Chyba się uda, wiecie? Powinno się udać. Naprawdę powinno się udać. 35, zajebiście. To jeszcze słuchajcie, zrobimy ten level na szybkość. Wrócimy zaraz tutaj. Spróbujemy go na chociaż niebieski krzyż zrobić albo złoty. Powinno się udać na złoty. I tyle. O, niestety nie zrobimy. Nie zrobimy, kurde. Ponieważ aktywował się boss. Musimy najpierw bossa pokonać. Szkoda. Zapiszmy sobie. Dingodile. Dingodile, tak. Fajny boss, bardzo fajny pomysł na walkę. Świetna sprawa. Super atmosfera.
Right, now you've gone and done it. Them crystals are mine.
Them crystals are mine. Okej, może być. Zobacz, jaki słodki pingwinek.
<laughs> Break out the butter. I'm gonna make toast.
Będziemy robić tosty. Dingodile, dobra. Zacznijmy. Na początek. Trzeba uciekać wokół i uważać, żeby nie znaleźć się tam, gdzie są te cienie, ponieważ tu spadają jego te bomby. I teraz on będzie napierdzielał takim chamskim laserem, niszcząc sobie ochronę, czyli kryształy. Kiedy sobie zniszczę te kryształy, będzie można do niego podejść.
I go uderzyć. Następnie uciec, ponieważ jego silnik na plecach pierdolnie. Jedno życie mniej i kontynuujemy taką samą strategię cały czas. Wow, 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 to było bliskie. Widzicie, jest dość trudno. Dobra. Im bardziej on to zniszczy, tym łatwiej będzie nam potem się do niego naturalnie dostać. Ale to jeszcze nie teraz. Dobra. Niszczymy. I jeb. Pięknie, jeszcze jedno życie i już będzie po walce. Jak widzicie, jest dość prosto. No on teraz ma podwójne bomby, co nie jest naprawdę fajną rzeczą. Ale nie jest ich za dużo. Oczywiście jak się zginie w walce z bossem, to trzeba zaczynać wszystko od nowa. Wszystkiego życia. Dlatego trzeba naprawdę uważać tutaj. To nie jest fajne, jak się tutaj ginie. Dobra. Jep! Poszło i skończyliśmy walkę. Jej! I to tyle.
You thrashed me, mate. No worries, but you'll soon be up against much worse.
I gwałci go pingwin. Dostaliśmy kolejną supermoc, czyli double jumpa. Double jump, oczywiście jak to double jump, pozwala nam podskakiwać podwójnie, czyli w zasadzie dwa razy wyżej. Świetna moc, bardzo przydatna przy przeskakiwaniu przepaści i tak dalej, i tak dalej. Fajna sprawa. Okej, moi drodzy. Idę zapisać i kończymy odcinek. Także już teraz load save. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Oczywiście zachęcam do komentowania, do subowania i do kciuka w górę, jeśli wam się podobał film. I do zobaczenia już w kolejnym odcinku z Let's Playa Crash Bandicoot 3 Warped. Na razie, do zobaczyska, papa, cześć.
Jeśli obejrzałeś film, nie zapomnij dać kciuka. Jest to spora motywacja dla twórcy. I pamiętaj też o subskrypcji, by być pierwszym i być zawsze na bieżąco z kanałem. A jeśli masz wenę i ochotę, walnij również komenta. Dzięki wielkie, moi drodzy, i pozdrawiam was serdecznie. Esu.